AmiWigilia, podcast o Amidze. Prowadzi Krzysztof Radzikowski.
No hej i witajcie w faktycznym teście A500 mini, czyli tej Amigi, która rzekomo jest dostępna w każdym, no rzekomej Amigi, która dostępna jest w każdym sklepie z Amigami. Jak widać oczywiście przy pierwszym starcie mamy wybór opcji językowych. Możemy też ustawienia telewizora wybrać. Jeśli ktoś ma wsparcie w telewizorze 50 Hz, to może to wybrać. Na ogół mamy LCD i 60 Hz, więc to jest słuszny kierunek. Możemy też zmieniać opcję wyświetlania od dopasowania ekranu stałego rozmiaru, efektu kineskopowego telewizora, czy wygładzania krawędzi, czy nie, co będzie też później, co wpływa na odczucia, jak ta grafika wygląda. Dodatkowo czułość myszy, głośność muzyki, czy dioda LED ma naśladować amigowe zachowanie. Możemy też sprawdzić wersję systemu, bo system będzie można update'ować. Dodatkowo też mamy informacje prawne, czyli tu możemy faktycznie się dowiedzieć, że ROMy dostarczyła firma Cloanto oraz co i jak jest z grami. Można też wyłączyć urządzenie. Interfejs jest bardzo przyjemny, prosty, responsywny. Jak widać, mamy dość duży wybór gier, co jest dokładnie opisane też na stronie producenta i można tutaj sobie naprawdę pograć. Ja tutaj szybką listę mam, to a zaczyna się to od Alejmreda 3D, później chyba wyjaśnię, dlaczego 3D pierwszej części, a nie drugiej. Ale są klasyki Another World, Pinball Dreams, The Chaos Engine i no naprawdę jest tego sporo. A najważniejsze, że można oczywiście dodać swoje gry, o czym za chwilę też. Specyfikacja sprzętu to jest ważne, bo tutaj nie jest tak łatwo do znajdywania. Jest to procesor ARM Cortex A53, ma 512 MB DDR3, 3 porty USB, jak w unboxingu mówiłem, HDMI, zasilanie przez USB C, można to robić z telewizora, z laptopa, z jakiejś ładowarki prostej.
Oraz ma 256 MB flash ROM, w którym jest ten właśnie system. No pytanie właśnie, czy da się to jakoś obejść i uruchomić na tym AmigaOS. No miejmy nadzieję, że pewnie się da. Zresztą zobaczycie, że na przykład na przykładzie gry Colonization no widać ten w tle, powiedzmy, workbench. Tutaj odpaliłem Alien Breeda 3D. Jest to no, słynna strzelanka 3D, jedna z ciekawszych, tylko jest to część pierwsza, a nie część druga. Jak widać, no chodzi to w miarę, znaczy no chodzi to płynnie, no ale chociaż no, piksele wielkości no nie wiadomo, krowy, tak to można nazwać, no są dość nieprzyjemne do grania, ale można sobie na telewizorze HDMI w pełni w tą grę pograć bez żadnych przycinek i działa to dobrze. Przyciskiem Home przerzucamy się do głównego menu, z którego możemy i zapisać grę, i wczytać, i możemy przełączyć się na inną grę. Tutaj na przykład Worms The Director Cut. No to jedna chyba z lepszych Wormsów w ogóle na jakąkolwiek platformę. I tutaj mamy wykorzystanie oczywiście myszki i pada w tym momencie, bo w Alien Breedzie było, zresztą każda gra jest opisana, co wykorzystuje. Też można wykorzystywać klawiaturę, o czym później no, przy na przykład swoich grach. Wormsy oczywiście, no przykładowo, no właściwie każda <laughs> gra tutaj działa dobrze, więc ta dostarczona przynajmniej, więc to tyle można powiedzieć, bo nie ma co tutaj się rozdrabniać, która gra działa lepiej czy gorzej. Na przykładzie Wormsów też sobie zobaczymy, jak ustawienia ekranu wpływają na odczucia z rozgrywki czy grafikę. Czyli ta druga opcja, umiarkowane przybliżenie, to jest, jak sobie cofniecie materiał, to jest ta drobna różnica w ekranie, znaczy w trybie wyświetlania. Możemy też włączyć właśnie efekt kineskopu i wtedy mamy taki, no taki charakterystyczny, jak to w emulatorach jest, takie paseczki, nazwijmy to, nie wiem, czy to dobrze będzie widać na nagraniu. Można też wyłączyć właśnie wygładzanie krawędzi i wtedy faktycznie ten obraz jest taki bardziej pikselowaty, bardziej taki, jakby był podłączony pod tradycyjny monitor, a przy włączonym wygładzaniu jest to bardziej efekt faktycznie podłączonej Amigi do telewizora, czyli to jest bardziej takie wszystko, no można powiedzieć, ładniejsze w jakiejś formie.
Więc takie są opcje. Nawet podczas pauzowania gry, jak widać, menu działa bardzo płynnie, więc no jest jak widać w pełni spolszczone. Więc no jest naprawdę produkt dopracowany. Teraz tak szybko Chaos Engine, zanim przejdziemy do dalszych feature'ów, jakie tutaj A500 mini czy DA500 mini posiada. Gra chodzi tak jak na Amidze, chodzi dobrze, płynnie, tak jak mówiłem, tu każda gra jest naprawdę dobrana i to chodzi fajnie. Pad faktycznie jest niezły, w ogóle to wykonanie jest całkiem spoko. No może poza tym, że jeśli jesteśmy przyzwyczajeni do współczesnych padów, to ten pad jest bardziej taki z tamtych czasów, czyli jest taki twardszy, analogowy w sumie to się chyba mówi. Tu naciskając menu można wybrać klawiaturę. No tutaj akurat nie ma co wpisywać w The Chaos Engine zbytnio, ale to jest nasza wirtualna klawiatura, gdyż tej prawdziwej nie ma, chociaż klawiatura podłączona przez USB faktycznie działa i w niektórych grach może być to przydatne lub wręcz nawet niezbędne, szczególnie jeśli mówimy o grach niedołączonych do zestawu, czyli własnych. No właśnie, jak sobie uruchamiać własne gry? Trzeba przejść na stronę Retro Games, czyli producenta tej konsoli, tego nazwijmy komputerka, gdzie jest w supporcie do znalezienia PDF, o, to jest dołączone też, i pakiet właśnie ten drugi, który trzeba ściągnąć. Dodatkowo gra bonus, w naszym wypadku Cytadela. I w całym manualu jest opisane, co gdzie trzeba skopiować. Ściągamy te pliki zipowskie i rozpakowujemy je na pendrive'a, który musi być FAT32, to jest ważne, czyli właśnie standardowo pendrive jest tak raczej chyba już formatowany. I wrzucamy tutaj właśnie ten DA500 folder i później DA500 Games, do którego też możemy dorzucać nasze gry. Ja tu już pozwoliłem sobie parę rzeczy wrzucić, łącznie z jednym demem, żeby sprawdzić kompatybilność tego sprzętu i jego faktyczne cechy. Oczywiście tego pendrive'a podłączamy pod trzeci port. Właściwie to szkoda, że A500 mini nie ma czterech portów USB. I zaraz będziemy z niego odpalali. Teraz tylko jeszcze pokrótce pokażę na grze standardową dołączonej Stunt Car Racer, jak działa Save Reload, czyli po prostu naciskam przycisk Home. Jest to ta funkcja, jest to pauza i to menu pauzy, czyli w rogu jest ten miniaturka gry i wtedy naciskając dolny kierunkowy przycisk, znaczy kierunkowy przycisk na dół. Można zapisać lub czytać grę. Są 4 sloty dla każdej gry. No i teraz creme de la creme, czyli przesuwamy się na tej karuzeli wyborów do właśnie ikonki pendrive'a, z której przechodząc do folderu DA500 Games, gdzie możemy odpalić, no odpalimy tutaj Cytadelę, czyli tę bonusową grę, która jest dostarczona na stronie producenta. Jak widać, odpala się jakby ekran Workbencha z WHD Load, gdzie można na przykład sobie zaznaczyć, jeśli jest taka opcja, no jakieś tam feature'y w tym wypadku nielimitowaną energię. I odpala się faktycznie kultowa Cytadela. Czekuję ten system, ale tu już, żeby trochę przyspieszyć, pomijamy. No i oczywiście, co tu dużo mówić, gra wygląda dobrze, choć fakt, steruje się dość dziwnie, gdyż można sterować i myszką, i poruszać się padem. Jest to takie średnio wygodne, przydałaby się właśnie dodatkowa klawiatura. Lub można sterować tylko padem, a obroty są realizowane tymi triggerami na góry pada lewy, prawy. No kwestia przyzwyczajenia, żeby to pograć da się, ale mówię, tu prawdopodobnie niezłą opcją by była dodatkowa klawiatura, więc zaczyna w pewnym sensie, no jednak Amiga to nie była konsola i zaczyna momentami brakować tej jednak klawiatury, tak jakie były chyba niektórych ludzi podejrzenia. Tak, obawiam się, że materiał będzie chyba dość długi, bo już mamy 10 minut, ale pozwoliłem sobie odpalić tutaj grę Detroit, kiedy robiłem też streama Detroit, wersja AGA z pakietu WHD Load, czy tam przeznaczona dla pakietu WHD Load. No i gra faktycznie działa, choć tutaj klawisz menu nie powoduje wyświetlenia klawiatury, tylko wstawienie literki P jak pauzę, co się też okazuje pauzą i zaczyna być problem, jak tą grę rozpocząć. Rozwiązaniem jest w sumie najprostszym i najbardziej trywialnym właśnie podłączenie klawiatury i wtedy gra jest w pełni funkcjonalna, bez problemu można grać. Czyli jak widać gry strategiczne, jeśli będziemy chcieli ogrywać, no przyda się tutaj jednak klawiatura. Aby sprawdzić kompatybilność, stwierdziłem, że warto wrzucić coś bardziej soczystego, czyli Banshee, wersja CD32. No i tutaj gra się odpala, wszystko jest pięknie, ale kompletnie nie da się nią sterować. Nawet jak później próbowałem, przynajmniej ja nie umiem, nie idzie zremapować, chociaż jest emulowany interlace, jak widać. Nie idzie zremapować klawiszy, więc jeśli Banshee w tym wypadku, bo chyba nie w każdej grze, to trzeba by się wziąć AGA, po prostu się nie da grać, a szkoda, więc jak widać nie jest to perfekcyjna emulacja i no, będą gry problematyczne, szczególnie te nowsze. Na przykład jak już widzicie Capital Punishment, ta gra też nie jest jakby obsługiwana, jest problem z padem, właściwie jakiś działa przycisk do kopniaków. Być może faktycznie dałoby się to jakoś przekonfigurować, trzeba by nad tym może posiedzieć, ale nie jest to takie out of box. I faktycznie to potwierdza moją teorię, że gry nowsze, czyli nie wiem, po 95 roku, no nie są super pomysłem dla tej retro konsolki, przynajmniej na tym etapie. Może jak to będzie zupdate'owane, myślę, że ten produkt będzie żył dalej zdecydowanie, więc może wtedy to zadziała lepiej. Na razie nad Capital Punishmentem trzeba by po prostu mocno posiedzieć, czy da się to skonfigurować, lub może faktycznie na innym padzie joysticku spróbować. Za to Colonization działa bardzo dobrze, oczywiście pod warunkiem, że byśmy używali to z naszą klawiaturą. Znaczy bez klawiatury trochę się też taką klikologią da, ale generalnie gra działa dobrze i jest to gra w pełni systemowa, więc moim zdaniem to pokazuje właśnie potencjał, że na tym sprzęcie da się w jakiś sposób, liczę na to, że ktoś to zrobi, bo ja jestem zbyt toporny, uruchomić AmigaOS lub chociażby Arosa 6.8K, co by na pewno dla tego sprzętu zrobiło no, dużą robotę i to by było no, coś fajnego. Tak nadmienię, że moja A500 mini ma numer seryjny 30 tysięcy coś tam, więc jest tego dużo i wszędzie tego można się natknąć, więc teoretycznie cel, jeśli ktoś jakiś miał, żeby to trochę spopularyzować czy odświeżyć <clears throat> markę Amiga, niechcący, niechcący, no jest na pewno bardziej zrealizowany, gdyż no to jest więcej niż chyba całe tutaj retro community amigowe. Kolejną fajną grą, która wymaga automatycznie klawiatury, bo nawet nie idzie przejść dalej, gdyż klawisz menu jakimś cudem nie działa jako klawiatura. Albo ja nie umiem, ale jednak to powinno być, jeśli to jest konsola dość idiotoodporna. Jest kultowy polski Legion, ale po podłączeniu klawiatury można pograć. Natomiast kolejną grą, która no już absolutnie właściwie jest niegrywalna w tym momencie, jest Virtual Kite Ring 2. Jest to gra no, pod WHD Load jednak, ale ona jest dużo nowsza niż typowe propozycje czy retro gamingowe propozycje. I tutaj po prostu mamy no, niedokładność emulacji podczas wyścigu. Jak widać, no znaczy grać się da, ale kolory są takie trochę podłe lub mało realistyczne. Być może przy jakimś update'cie lub próbach czegoś poustawienia w emulatorze, bo są zaawansowane opcje, by się dało to uzyskać, choć Choć raczej na ten czas myślę, że nie sądzę. To jest właśnie też uwaga, że nie każda gra to nie jest idealna konsola, tak jak było słychać na innych recenzjach czy coś. Trzeba mieć to na uwadze. Natomiast na pocieszenie Xtreme Racing, czyli to też gra już taka z kategorii nowszych, działa bez problemu, poprawnie na DA500 mini i jest to też taka znana, kultowa gra, można sobie popykać, że tak powiem. Na pewno jeśli chcecie też pograć w fajnego pinballa, tego lepszego niż tutaj moim zdaniem w pakiecie Slam Tilt działa nawet spada, więc można pograć no chyba w najlepszego pinballa ever, przynajmniej tego 2D i dostępnego na komputery Amiga. DA500 mini, tak jak mówiłem, umożliwia włączenie ustawień eksperckich, co wykorzystamy przy grze Alien Breed 3D 2. Na ten czas na pewno uruchomimy ją po prostu w trybie naturalnym, czyli po prostu z pendrive'a uruchamiam grę i zobaczymy, co się wydarzy. Jak widać, wszystko z grubsza wygląda poprawnie i w sumie tak jest. I gra w sumie tak jak na oryginalnej, powiedzmy, Amidze 1200, może z 4 MB fastu, jest no właściwie niegrywalna. I to pokazuje, że wydajność DA500 mini no nie jest tak wysokich lotów, jakbyśmy oczekiwali. Choć właśnie w tych ustawieniach eksperckich można włączyć just in time emulację, co zrobimy i zobaczymy, że wtedy gra właściwie nie uruchamia się. Wtedy możemy zmienić ustawienia na inne ustawienia blittera i wtedy gra będzie minimalnie szybsza, ale dalej jest to poziom według mnie no, niegrywalności lub nieosiągalny na czy to prawdziwej Amidze z 60, czy emulacji na przysłowiowym PC-cie. Czyli prawdopodobnie można wysnuć teorię, że chyba dlatego dodano Alien Breed 3D pierwszego, a nie drugiego, który jest dużo lepszą grą, jedną chyba z lepszych w ogóle gier 3D na Amigę, gdyż on właściwie na tym sprzęcie nie działa. Za to pocieszające jest to, że kultowe demo, na razie tylko jedno testowałem, State of the Art, działa bez problemu z pakietu WHD Load. Można znaleźć w ogóle w pakietach WHD Load poza samymi grami, slave'ami, żeby sobie takie przygotować. Również dema i wtedy jako taka konsolka podłączona do telewizora i trzeba też pewnie dobrać, która gra działa, którą trzeba stuningować, pewnie też zostanie konsola zaktualizowana. No ale może to sprawić radość. W każdym razie Pytanie jest, czy to jest sprzęt dla wszystkich i czy nie lepsze jest po prostu Raspberry Pi, no pomijając już samą prawdziwość Amigi i tak dalej. Na pewno przydałoby się jeszcze jeden port USB, żeby nie korzystać z jakichś trójników, bo klawiatura, jeśli chcemy w coś fajnego pograć, strategicznego, no może się przydać, czy nawet w jakieś tam tego typu strzelanki. No ale zobaczymy. W każdym razie myślę, że jakiś tam, jak tak małe środowisko, hype na ten sprzęt jest, więc może to troszeczkę spopularyzuje nasze hobby, a może się doczekamy A500 Maxi, która może będzie bardziej otwarta. I tym optymistycznym akcentem dzięki za oglądanie. Cześć!